W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, składamy Ci dzięki za to, że powołałeś na tron Piotrowy wyjątkowego człowieka, jakim jest papież Franciszek. Dziękujemy, że zawsze był dla nas wsparciem, drogowskazem prowadzącym prosto do Ciebie. Dziękujemy za jego dobre serce, mądrość i chrześcijańską miłość, której uczy nas w trakcie swego pontyfikatu. Ojcze, nasza wspólnota wierzących tak bardzo zatroskana jest stanem zdrowia swego pasterza. Błagamy, błogosław papieża Franciszka, ulżyj mu w bólu fizycznym i psychicznym, oddal od niego wszelkie cierpienie. Prosimy, ześlij Ducha Świętego, by pomógł Ojcu Świętemu wyzdrowieć, by dodał mu potrzebnych sił i nadziei. Boże, prosimy, pozwól, by papieżowi Franciszkowi nieustannie towarzyszyły święte anioły. Pozwól im przekazać mu naszą miłość i wdzięczność. Pozwól im przekazać mu, że wszyscy jesteśmy przy nim, tworząc piękną chrześcijańską rodzinę. Prosimy, pozwól, by święta rodzina otaczała papieża swą modlitwą, by czuwał nad nim święty Franciszek. Panie, prosimy, błogosław wszystkie osoby opiekujące się Ojcem Świętym. Błogosław całą wspólnotę Kościoła, by ten trudny czas był dla nas wszystkich okazją do refleksji i pogłębionej relacji z Tobą. Zawierzamy Tobie zdrowie papieża Franciszka i cały Kościół Święty, licząc na Twoją łaskę i miłosierdzie. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!